Witajcie kochani w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj zrobiłam sobie taki spokojny dzień, spałam długo, wyspałam się, taki powolny, powolny cały dzień był. No i teraz dopiero wieczorem wyszłam na spacer. Widzicie, jest minus 3 stopnie i coraz chłodniej. Idziemy na króciutko na taki spacer, żeby zobaczyć kolejną choinkę na placu ratuszowym. Tutaj zobaczcie, jakie ładne dekoracje, zaraz Wam je pokażę. To jest Ostra Brama, nie wiem, czy tam widać w tle bardzo dobrze. No i troszeczkę pokażę dekoracje i uciekam do domu i do Was odzywam się już z tego miejsca, jak zwykle, spod choinki, w ciepłym domku. Zrobię sobie herbatę, no i nagram się znowu, jakąś pogadankę zrobimy. A tutaj jest niespodzianka, którą chciałam Wam pokazać już wcześniej, ale dopiero teraz zostały te dekoracje zapalone. Zobaczcie, mamy w tym roku takie dekoracje w różnych językach i jest też w języku polskim. Tutaj nie tylko naprzeciwko Ostrej Bramy, ale też w innych miejscach na Starówce.
Uciekamy, kochani, bo jest tak zimno. Założyłam rękawiczki, ale nie wystarczy. Uciekam do domu i odzywam się już z domu. Wróciłyśmy już ze spaceru. Powiem Wam, że na zewnątrz jest bardzo, bardzo zimno, bo jak już podjechałam tutaj pod blok, no to zauważyłam, że jest 4,5 stopnia i bardzo, bardzo to się czuje. Jakbym nie miała rękawiczek, to bym nie mogła nic tam ponagrywać na zewnątrz, bo jednak jest taki delikatny wiatr i chyba to wzmacnia ten minus i jak sobie przypomnę, to <laughs> już mi się znowu robi zimno. W domu nie mam zimno, znaczy nie przebrałam się, zostałam w takim ciepłym swetrze, a w domu mamy dość ciepło, mimo że ten taki balkon mam tutaj otwarty, ale tutaj mam bardzo takie grube szkła, albo to się nazywa takie, to okna po prostu są bardzo, bardzo ciepłe, więc dlatego w domu nie jest zimno. A dodatkowo mamy taki system, mimo że to jest tak jakby stary blok, bo nie mieszkam w nowym budownictwie, to tutaj w tym bloku jest taki szwedzki podobno system, który reguluje ocieplenie, tak? Nie ocieplenie, co ja mówię? Reguluje ciepłość kaloryferów. Znaczy ja sama tego regulować nie mogę, ale ten system reguluje, jak na zewnątrz jest chłodniej, to kaloryfery grzeją bardziej, a jak jest tam gdzieś plus 10, no to kaloryfery mam takie letnie, delikatnie, delikatnie ciepłe, więc to jest bardzo dobre, bo nie płaci się bardzo dużo. Jeszcze za tych czasów takich wcześniejszych to w niektórych blokach bardzo dużo się płaciło, bo nie było takiej regulacji. W wielu blokach nadal jeszcze tej regulacji nie ma i w mieszkaniach jest naprawdę bardzo gorąco i ludzie otwierają okna, no ale wtedy wiadomo, że faktury za ogrzewanie przychodzą bardzo wysokie. U mnie w mieszkaniu nigdy nie jest gorąco, no może tylko latem, kiedy jest ponad 30 stopni, no to w każdym mieszkaniu będzie gorąco, a zimą jest tak po prostu normalna temperatura, chyba z 20 stopni na pewno jest, a więc jest komfortowo i bardzo przyjemnie i ostatnio nawet śpię z otwartym oknem, bo takie świeżutkie powietrze, bardzo dobrze się śpi. No co chciałam jeszcze Wam dzisiaj opowiedzieć. Mówiłam na tych pierwszych vlogmasach, że będą u nas tutaj pewne takie świąteczne rzeczy się odbywały. No i między innymi to miała być ta bajka, o której mówiłam, że na ścianach katedry jest taka fajna bajka świąteczna. No niestety, dzisiaj spojrzałam na listę wszystkich eventów, różnych tam, co miało być, to wszystko jest odwołane. Po prostu jedyne co mamy jarmark i ten jarmark bodajże jest czy będzie online. Reszta, wszystko jest odwołane. Jest <laughs> odwołany Nowy Rok, a potem ruskie święta są odwołane. Dużo coś się u nas pozamykało i już się zamyka i w ogóle straszą, że nas tutaj w domu zostawią, więc lepiej nawet nie gadać o tym, ale więc trochę się martwię, co tutaj będę Wam pokazywała, bo te świąteczne takie rzeczy są po prostu zlikwidowane, ale z tych dobrych wiadomości, no to na przykład dzisiaj jest taka akcja Zapal choinkę na balkonie, więc jadąc przez miasto widziałam, że mnóstwo, mnóstwo choinek już jest w oknach, na balkonach. Pięknie to wygląda. Ogólnie chyba na Litwie bardzo modne się zrobiło zaszklić tak balkon, znaczy zamknąć balkon, bo no mimo wszystko te pogody nie są aż takie super, więc fajnie mieć jednak ten balkon zamknięty, wtedy i czyściej, i cieplej jest, więc na takich balkonach dzisiaj dużo bardzo było choinek. No i też pamiętacie, mówiłam Wam, że nie jest popularne ubierać domy albo tak te przed domem te wszystkie dekoracje. No i dzisiaj byłam w takiej dzielnicy sypialnianej z prywatnymi domami. Jest to dzielnica Pilaite. No i byłam bardzo zaskoczona, bo nie aż tak mocno, ale delikatnie domy są przebrane. Są światełka, naprzeciwko niektórych domów choinki są obrane, ale tego nie jest aż tak za dużo, powiedzmy co drugi dom ma coś udekorowane i powiem, że bardzo, bardzo mnie to zdziwiło, bo w latach wcześniejszych tego nie było, więc jednak coś się zmienia i bardzo to jest miłe. A ogólnie to jeszcze Wam powiem, że jestem bardzo szczęśliwa i chcę od razu Wam podziękować za wszystkie subskrypcje, bo wczoraj, a znaczy dzisiaj, jak będziecie oglądać, to będzie wczoraj, <laughs> ale to dzisiaj wybiło mi 7000 i teraz jest ponad 7000, bodajże 7030 osób. Boże, ja nie wiem, skąd wy wszyscy jesteście. Dajcie znać, napiszcie pod tym filmikiem, jak mnie znaleźliście, skąd pochodzicie. Bardzo mnie to interesuje, bo Widzę, że bardzo dużo osób oczywiście z Polski mnie ogląda, ze Stanów, z Niemiec, z Austrii, z wielu, wielu, wielu krajów. Może kiedyś nawet też taki zrobię na rocznicę odcinek i jak jesteście ciekawi, opowiem Wam, z jakich krajów mnie oglądają, bo byłam bardzo zaskoczona, bo ta lista jest tak ogromna i niektóre kraje naprawdę bardzo, bardzo zaskakujące. Nigdy bym nie pomyślała, że z tych krajów ktoś może mnie oglądać, a jednak. Więc coś takiego zrobię. No i tutaj chcę Wam bardzo, bardzo podziękować, że jesteście, że wspieracie. Bardzo mnie to cieszy i cieszy mnie i moją rodzinę i moich znajomych. No jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi. No i jest Was coraz, coraz więcej. No i to jest bardzo, bardzo przyjemne uczucie, jak człowiek coś robi i ludzie to doceniają i jesteście tutaj bardzo, bardzo fajnie. Jeszcze coś chciałam powiedzieć, ale zapomniałam. Zaraz pomyślę. Tak mi się i nie przypomniało, co miałam powiedzieć, no ale nieważne. Dajcie znać w komentarzach, skąd jesteście, z jakich państw, z jakich miast. Bardzo, bardzo mnie to interesuje. No i dziękuję Wam bardzo, bo tak naprawdę Wy tworzycie ten kanał, bo jakby Was nie było, to kto by oglądał moje filmiki? Można sobie robić filmiki, ale jak nikt ich nie ogląda, no to trochę smuteczek, <laughs> więc jak coraz więcej ludzi ogląda, komentuje, to jest ogromne szczęście, bo to człowiek robi coś i jak to jest takie docenione, to serce się cieszy. O, <laughs> tak bym powiedziała. No i chyba dzisiaj będzie pogadanka taka bardzo krótka, bo chcę dzisiaj pójść spać dużo, dużo wcześniej, nie tak jak ostatnie dwie noce, bo trochę mi tutaj program figla splatał i miałam problemy znowu z filmikiem. No ale na szczęście dotarł filmik na YouTube'a i Wy dzisiaj go widzieliście. Mam nadzieję, że dzisiejszy to <laughs> będzie dużo, dużo prostszy, więc nie przynudzam, chociaż piszecie mnie, że mogłabym więcej gadać i że naprawdę Was nie przynudzam, ale zawsze mam takie uczucie, że może lepiej trochę mniej powiedzieć, niż się rozgadać i po drugiej stronie ekranu po prostu uśniecie mi tam. <laughs> Więc tutaj kończę, idę montować. No i jutro może uda mi się pojechać w pewne bardzo ładne miejsce, bo tutaj koleżanka mi dzisiaj napisała, że podobnoż to miejsce jest bardzo pięknie przystrojone, więc nie będę się zdradzała, ale obiecuję Wam, że to będzie piękne miejsce. Dlatego idę wcześniej spać, żeby jutro wstać i tam pojechać. Dlatego życzę miłego oglądania, miłego wieczoru i ogromne dziękuję, że tutaj jesteście. Pa, pa!